Siemanko, siemanko, witam się z wami, ja jestem Zezi, a to jest pierwszy odcinek mojej nowej serii Zagrajmy w Minecraft SkyBlock. I rozpoczynamy, rozpoczynamy naszą mm, przygodę na wyspie, która znajduje się no pośrodku przepaści. Tam widać w oddali jeszcze jedną wyspę, której udamy się w przyszłym czasie. Cóż, yy, teraz sprawa dotycząca save'u Zagrajmy w Minecraft tamtego, yy, więc... Mm, odcinka nie będzie, najbliższego odcinka nie będzie, ponieważ no, ci co czytali mój post wiedzą dlaczego. Ponieważ komputer mi się zepsuł. To jest chyba wystarczający powód. Okej. Okay. No i teraz nagrywam wersję, serię ze Skyblocka. Dobra. Weźmy sobie to. Okej. Okay. Pierwsze co ja zrobię, no to sobie... O właśnie. I teraz zrób, teraz żeby pozbierać, e, w sensie, żeby nam czasem żadna ta nie spadła. Mm. Wiecie, o co chodzi mi. Dobra. To już jest moja trzecia próba nagrywania, albo czwarta, nie wiem, już nie trzymam nadzieję, że ta mi pójdzie dobrze. Bo albo właśnie tak nic, o, widzicie, achievement get. Dobra. Zetnijmy sobie tutaj. O, jeszcze aż. Sweet. Poczekajcie, ja to, to co mam przy sobie pójdę zanieść lepiej do skrzynki. Okej. I teraz. Żeby sadzonka wypadła. Nie, sadzonka tam poleciała. Jeszcze jedną, proszę. Proszę. Jest, uratowany. O! Dobra.
Właśnie. Wow, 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 wow. Aha, zapomniałem całkiem. Dobra. Czekajcie, to... O, się przestraszyłem teraz tak. Dobra, tego już sobie chyba tak za bardzo nie pozbieram, ale mogę sobie przynajmniej zrobić coś tu takiej obudowy, żeby nie wypaść, okej. Okay. Go tutaj sobie posadzę. Dobra. Dobra. Okej. Dobra, już na bok nie wleciał. Okej. Teraz mm, zróbmy sobie craft, e, stół rzemieślniczy. Dobra. I pierwsze co, to róbmy sobie dwa kilofy. Okej. Tyk, woda. No i kopiemy. Okej. Tak sobie trochę pozbieramy, powiększymy też sobie jeszcze bardziej mapę. No i zobaczymy, jak to będzie. No już za chwilę będzie dziesięć cobblestone'a. Kurde, spalił się. No i już gdzie mamy dziesięć. Dobra, już można sobie tutaj o powiększyć mapkę. Zawsze coś, o widzicie, już, już mam o wiele więcej miejsca. Więcej przestrzeni, już nie musimy tak bać, że wypadniemy tak szybko. Dobra. Kurde. Dobra, czekajcie. Dobra, musiałem się podać po nosie. No i kopiemy dalej. Może w tym odcinku się połączę z tamtą wyspą. To się zobaczy. Kurde, co jest? O. Dobra. I jeszcze, Jezu.
Dobra. Dobra. Teraz sobie wy-, teraz powykopa. O, co jest? Dobra. Mm, kopiemy dalej. Nasz cobblestone. Dobra. No i już, już, już. Kurde! No, dobra. Mogę zrobić sobie teraz kamienny kilof. Będzie się... Od razu szybciej. Dobra. O. Kurde, znowu. Wiecie co, przenieśmy sobie stąd tą skrzynkę. Tutaj sobie postawmy, okej. Wykupuję ten kobel, no który... No. Okej. Pokomy sobie jeszcze chwilkę. W sensie odcinki będą takie długie, jak będzie dzień. Kurde. Niech będzie lepiej z tej strony. Przynajmniej jak będzie tam padać, to przynajmniej nie wypadnie w przepaść.
Dobra. No już za chwilę będzie noc. Czekajcie, wiecie co, w razie ten spadł, lepiej odłożę sobie to i to. Aż czy wystarczy tyle? Jeśli po, żeby się połączyć z tamtą drugą wyspą. No ale wy, tam jest skrzynka. Dobra, zacznijmy kopać znowu. Drzewko by mogło jak najszybciej urosnąć. Czekajcie. Normalny. Czy co, ja może sobie na początek, ja sobie na początek gry włączę pokojowy, bo no po prostu jak będzie na początek normalny, potwory będą mi wszędzie łazić, no to to wie, no to nie będzie gra. Dobra. czternaście następne. Ale widzę, że nie idę równo. Dobra, ale to już jest szczegół. Teraz powinien się naprawdę bardzo zbliżyć. Mm. No już jesteśmy o wiele bliżej. Dobra. Tyk, okay. Jeszcze, jeszcze chwila. Aha, ja od razu mówię, że poza odcinkiem sobie ten pozbieram sobie kobla. Żeby się na odcinku nie musieli się nudzić, tak jak teraz pewnie. Jezu, pewnie sobie myślicie, kiedy on w końcu przestanie kopać tego kobla.
Ale z tą sadzonką to mieliśmy szczęście. Ło, teraz jest raz dwadzieścia, znowu stawiamy kilof. I biegniemy. Dobra, to już shift. Kuca. No i idziemy. O, pię- o sześć więcej jest. No. No tak jeszcze chyba z dziesięć. Tego może będzie. No już jesteśmy coraz bliżej. Okej, szybko biegniemy do domku. Okej, dobra. Na tym zakończymy nasz pierwszy odcinek z nowej serii, czyli z serii z Zagrajmy Minecraft SkyBlock. Żegnam się z wami ja, ZEZIPLAY, ZEZIPLAYGAMES. Komentujcie, subskrybujcie i oceniajcie. I oczywiście e, łapkujcie. No i no to na razie.